Dzięki no, wielkiemu zaangażowaniu Leszka i przede wszystkim olbrzymiej uczynności absolwentów, którzy mm, zaakceptowali ten pomysł, rozwinęli i zrealizowali, przyjeżdżając tutaj zarówno jako ci główni bohaterowie spotkań, jak również ci goście, no proszę Państwa, mamy już tą szóstkę. I tą szóstkę mamy, jak widzicie, w szczególnych warunkach. Gościmy w zamku, który, że tak powiem, zawsze gdzieś tam górował nad tym wiśnickim plastykiem.
No, poszukiwania artystyczne nie, nie, nie znają granic. Tutaj chodziliśmy do szkoły, tutaj yy, łyknęliśmy tego bakcyla, jak tutaj spotkaliśmy swoich profesorów, swoich kolegów, koleżanki, pierwsze jakieś uniesienia artystyczne. No i tak, no i tutaj, tutaj był początek tego wszystkiego. Gdzieś jeździliśmy na jakieś plenery, na takie różne rzeczy, które pomagały nam poszukać naszych, naszych dróg.
Przyjaciel też z mojego rocznika tutaj z Liceum Plastycznego założył portal społecznościowy, zamknięty tylko i wyłącznie dla absolwentów Liceum Plastycznego i pedagogów również. I właśnie w kontakcie z panią dyrektor, wicedyrektor Barbarą Szotą, gdzieś tam przez te dwa lata knuliśmy taki spisek, żeby, żeby zrobić takie spotkania absolwentów, powroty ich tutaj, dlatego że naprawdę wielu ludzi z tego miejsca wyrosło. Żeby ich tutaj ściągać, żeby jakby przekazać te wartości, do których się dorosło tutaj i później jakby w życiu się je realizowało. No. I niekoniecznie, żeby, żeby jakby ambicją ostateczną taką uczniów tej szkoły było na przykład zdanie na S P.
Zawsze malarstwo było moim takim konikiem. Do dzisiaj maluję. Ale gdzieś tam po drodze pojawiła się muzyka. Ona się oczywiście pojawiła już w liceum, ale no to było tak traktowane dosyć luźno, prawda? No, gdzieś jakieś spotkania w internacie, w szkole, jakieś okazje szkolne. No i tak się zaczęła muzyka. Wtedy, też tutaj, też tutaj.
Ta idea jest dość szeroka, bo chodzi o, chodzi o to, że tu się nabywa pe- pewnej wrażliwości, o czym mówiłem już tam na początku. Można pracować z dziećmi upośledzonymi, można być, pisać elementarz kaszubski, można być muzykiem, jak dzisiaj mamy do czynienia, można być świetnym malarzem, można być dziekanem rzeźby w Krakowie.
Być tam, Ile się można bać? Ile w liceum e, wszyscy malowali, ja też malowałam, bardzo to lubiłam, natomiast czułam podskórnie, że ja nie będę tego robić. E, ja wyjeżdżałam na próby w każdej możliwej chwili stąd. Miałam swój zespół rockowy i wiedziałam, że ja tam się dobrze czuję i że to będzie coś, co chcę robić. I po prostu to wygrało.
Pewnie trzeba się e, z tym czymś urodzić, z taką iskierką gdzieś tam w środku, która nie pozwoli nigdy spokojnie posiedzieć, tylko człowiek szuka zupełnie czego innego niż wszyscy dookoła. No prosta rzecz, no, ludzie szukają kasy, szuka, zwłaszcza dzisiaj, prawda? Artyści ciągle gdzieś tam to na bok, owszem, wiadomo, że to jest wszystko potrzebne, bo, bo te rzeczy kosztują. Natomiast no artysta ciągle gdzieś tam goni, gdzie kto inny by niekoniecznie się wybrał.
Nie będę mówił dobry wieczór, ale powiem wam cześć, bo to jest mnóstwo znajomych, prawie że rodzina, przyjaciele. Jako ludzie zaprzyjaźnieni z liceum plastycznym i z Wiśniczem, z którym z tym miejscem wiąże nas wiele wspomnień i nie tylko. Może dzięki temu miejscu jesteśmy tacy, jacy jesteśmy właśnie.
Marek wielokrotnie bywał nam przyjacielem, kumplem. E, mieszkał, mieszkał blisko. To, to, czego nie powiedziałem na przykład, kochał się też w naszych dziewczynach z liceum. <laughs> Nie wiem, co on na to, ale taka jest prawda. Bywał często. No i pie-, pierwsze w ogóle kroki, tam jeszcze ja pamiętam Marka z sektoru A, z Tarnowa i pierwsze kroki w ogóle z T S A. To były trudne czasy w ogóle, właśnie takie czasy, kiedy, kiedy T S A śpiewało y, teksty y, takie na przekór systemowi. I ta cała muzyka właśnie T S A też wpływała na nas i, i ten bezpośredni kontakt z Markiem.
No, ja to w ogóle pierwszy, pierwszy raz byłem zakochany w Wiśniczu. Moja pierwsza dziewczyna. Na szczęście mnie rzuciła i dzięki temu zostałem artystą. Zacząłem pisać, malować, czytać dobre książki, grać na gitarze. A tak to musiałbym pewnie w hucie pracować.
Na pewno wzięłam stąd parę przyjaźni takich, takich do dzisiaj. Na pewno było tutaj, było tu parę życzliwych mi osób, które mnie tak do końca nie skreślały. Myślę, że parę z nich też wierzyło we mnie w jakiś sposób i tak naprawdę dużo znosiło <laughs> i dużo, dużo tolerowali. Natomiast tutaj w ogóle byli świetni ludzie, była, miałam świetną klasę, była bardzo fajna, twórcza atmosfera. Myśmy, myśmy długo, dużo ze sobą przebywali, bo byliśmy jakby na siebie skazani, ale przez to nawiązały się jakiegoś rodzaju więzi takie, które mam do dziś.
Pamiętam, że przyjeżdżałem wtedy, malowałem, ale ja byłem kiepskim malarzem.
I jakoś tak nie było mi ciężko rzucić malarstwo dla muzyki w jeden dzień. Dostałem dyplom. Tak, dziękuję. Chociaż powiem wam, że byłem wzywany w czasie robienia prac, prac dyplomowych z ceramiki, ponieważ czasami są takie problemy w ceramice, które tylko samoucy i szaleńcy tacy jak ja potrafią rozwiązać i czasami się udawało.
Dzisiaj zakończenie pewnego etapu. Tak jak mówiłem, wisienka na torcie. <laughs> Dla wszystkich, nie tylko dla uczniów, ale również dla pedagogów, absolwentów. Chcemy trochę zmienić formułę. Ma, mamy ze trzy cztery miesiące na to, żeby do września zmienić formułę. Chcemy zrobić warsztaty, nie tylko takie spotkania dwugodzinne, bo tak było do tej pory. Chcemy zmienić formułę, chcemy, by przyjeżdżali absolwenci kolejni. Tak jak mówiłem, jest, jest ich wielu. I w weekendy będziemy próbowali organizować warsztaty dla, dla młodzieży techniczne, aktorskie, ceramiczne, fotograficzne. Jest naprawdę mnóstwo pól do popisu.
Wracajcie, chłopaki, wracajcie chłopcy na wieś, wracajcie chłopcy na wieś, wracajcie.
Dlaczego? Akurat właśnie z plastyka ludzie są rozpoznawalni, czyli coś w tym musi być. Tego proszę nie wycinać, to, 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 był, to był wampir. Taką ksywkę miał w szkole. E, no właśnie. Nie, nie wiem, czy, czy gdzie indziej tak potrafią. <laughs> Nie, nie wiem.